Dziękuję. Stanowisko klubu Konfederacja przedstawi pan poseł Grzegorz Adam Płaczek. Bardzo proszę.
Proszę mnie wywołać, panie marszałku.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże, rodacy. W imieniu Konfederacji składam wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu, kolejnego projektu z cyklu Ukrainiec Plus. To projekt, który prolongować ma fundamentalną nierówność wobec prawa, przedłużając przywileje, w tym socjalne, dla osób nie będących obywatelami polskimi. Nabycie polskiego obywatelstwa jest skandalicznie łatwe, ale pomijając te kwestie, wy, zjednoczony obóz, koalicja wojenno-hanukowa, chcecie, by Ukraińcy w Polsce cieszyli się przywilejami socjalnymi, a zatem chcecie, by naród polski ponosił konsekwencje finansowe polityki, która zdaniem Konfederacji nie należy do polskiego interesu narodowego i nie mieści się w granicach polskiej racji stanu. Z tej mównicy szereg razy pytałem, jak długo jeszcze chcecie to czynić, okładać Polaków kosztami szkodliwych i sprowadzających powszechne niebezpieczeństwo na naród polski doktryn geopolitycznych. Odpowiedzi nie było, a jeśli padała, to zawsze trąbta dracko z tej trybuny do zwycięstwa. Otóż zaznaczmy to wyraźnie. Formułowanie, stawianie polityce polskiej celów przez nią samą nieosiągalnych jest czynieniem z narodu polskiego zakładnika cudzej polityki, polityki obcych stolic. To są zatem powody, dla których Konfederacja nie popiera, nie poprze i popierać nie będzie takiego ustawodawstwa. Skończcie z tym. Nie czyńcie Polaków zakładnikami i płatnikami cudzej polityki.
Zapraszam pana posła Grzegorza Adama Płaczka.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kiedy kilka tygodni temu prosiliśmy Państwa o to, żebyście przeznaczyli pieniądze, aby pomóc Polakom, słyszeliśmy informację, że pieniędzy nie ma. Dzisiaj nawet nikt się nie zająknął, że za ustawą, która ma przez 3 miesiące przedłużyć czas, abyśmy pomagali, jak Państwo mówicie, Ukraińcom na terenie Polski, ta ustawa pociąga za sobą wydatek z budżetu państwa w wysokości 6 miliardów złotych. My już przekazaliśmy ponad 100 miliardów złotych jako forma pomocy Ukraińcom na terenie Polski i zachęcam do refleksji, ponieważ w tym samym czasie, kiedy Państwo od wczoraj późnym popołudniem złożyliście przecież tą ustawę i poinformowaliście nas, posłów, że chcecie dzisiaj nad nią Debatować. To dla mnie to jest takie trochę przepychanie kolanem i państwo jeszcze niedawno krytykowaliście Prawo i Sprawiedliwość, że robiła wrzutki. Dla nas to jest typowa, typowa wrzutka. Państwu nie przeszkadza, że w tym samym czasie, kiedy bezrefleksyjnie często przekazujemy wsparcie finansowe Ukraińcom, ta sama Ukraina składa skargę na Polskę do Światowej Organizacji Handlu w sprawie importu zboża. Państwu nie przeszkadza, że nasi muszą się bronić przed zalewem nielegalnego zboża z Ukrainy. Państwu nie przeszkadza, że w tym czasie, kiedy wy dajecie pieniądze Ukraińcom, nasi przewoźnicy muszą również walczyć o przetrwanie. Pan poseł złożył wniosek o odrzucenie projektu ustawy w pierwszym czytaniu. Jesteśmy jedynym krajem, który zrównuje prawa nieobywateli z obywatelami i raz jeszcze zwracam uwagę, że państwo lekką ręką chcecie dać Ukraińcom 6 miliardów złotych.
Bardzo dziękuję. 2 minuty.
Nigdy dosyć powtarzać: stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu. Jaka wdzięczność, jakie horyzonty otwarła nam ta pomoc, to okładanie Polaków kosztami wojny, którą prowadzą Moskale z Ukraińcami. Państwo to świetnie wiecie, nic się nie zmieniło. Banderyzm jako jedyny wzorzec ukraińskiego patriotyzmu dalej obowiązuje i w szkole, i w gabinetach rządowych, w Kijowie i w placówkach dyplomatycznych. Panie ministrze, proszę wykrztusić, proszę to jasno powiedzieć rodakom z tej mównicy, ile złotych polskich chce pan lekką ręką rzucić Zełenskiemu i jego reżimowi na drobne wydatki, dlatego że utrzymywanie w Polsce Ukraińców jest amortyzowaniem polityki Kijowa, co i tak skończy się źle dla Polski. Państwo szantażujecie tutaj Polaków po raz kolejny, mówicie, że Ukraińcy walczą tam za nas. Za chwilę w Kijowie, za chwilę w Kijowie powie ktoś, to Polacy popychali nas do tej hekatomby, to Polacy blokowali jakiekolwiek rokowania pokojowe. Wy istotnie, Zjednoczona Koalicja Wojenno-Chanukowa, jesteście podżegaczami wojennymi. Nie mówicie nigdy o pokoju, mówicie zawsze o tym, że ukraińskimi rękoma, ukraińskimi żołnierzami, nie tylko mężczyznami, także kobietami, chcecie wygrać jakąś wojnę. Proszę zatem powiedzieć, ile to ma Polaków kosztować w najbliższych miesiącach i proszę o statystyki. Jak skoczyła nam statystyka przestępczości, przestępczości zorganizowanej, działań o charakterze bandyckim i jeszcze na pewno wiedzą to w pańskim ministerstwie, jak skoczyła nam statystyka chorób trudnych do leczenia, przede wszystkim wenerycznych.
Pan poseł Krzysztof Gadowski.
Odpowiedź jest jasna, to są skokowe wzrosty, ale państwo to fundujecie.
Pan poseł Krzysztof Gadowski. Nie widzę, zatem zapraszam.